W dniu oczekiwania na Boże Narodzenie trzeba się pochylić do samej ziemi i dotknąć jej z miłością, bo sam Chrystus przyszedł na ziemię i spoczął na niej. Trzeba się uniżyć, spokornieć, stać się jak dziecię, które na swych maluczkich nóżkach nie wyrasta ponad ziemię i dlatego bawi się zazwyczaj na ziemi. Trzeba się niziuchno pochylić, aby dotknąć Chrystusa, który spoczywa w stajni, na ziemi i na wodzie. Dotknąć Go chcemy całą duszą, wzniosłą zazwyczaj myślą naszą, nasyconym sercem, słabą czy silną wolą, a także ciałem swoim, żywym zbożem, żywionym zbożem z Bożej ziemi. Kardynał Stefan Wyszyński, 24 grudnia, sobota, Wigilia Bożego Narodzenia. Witamy Was, moi drodzy, i najpierw podzielimy się słowem, a później krótko złożymy Wam życzenia. A słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to takie.
I zostało zapisane w piątek 24 grudnia 93 roku o godzinie 6:10, Wigilia Bożego Narodzenia.
Nerwowość jest objawem braku Boga w sercu i jest skutkiem podrażniania Twej duszy przez wpływ złego ducha. Zauważ jeszcze to, że objawia się ona najczęściej w sytuacjach i wobec osób, z którymi się nie liczysz i których nie szanujesz zbytnio, bo wydaje ci się, że jesteś lepsza i mądrzejsza od nich, że są od ciebie zależne i że możesz sobie na to pozwolić. Impulsywne, nerwowe reakcje świadczą nie tylko o niskiej kulturze, ale przede wszystkim o ukrytej w sercu frustracji, niezadowoleniu, poczuciu krzywdy, żalu wobec ludzi, którzy nie spełnili Twoich oczekiwań, o nieuświadomym pragnieniu zemsty. A gdy spojrzysz głębiej w swoje serce, dojrzysz korzenie tej frustracji, którymi jest pycha, wygórowane mniemanie o sobie i pogarda wobec innych ludzi. Takie są prawdziwe korzenie Twoich nerwowych, niekontrolowanych zachowań.
którymi uważasz i urażasz bliźnich. Jest to objaw Twojego wewnętrznego rozdarcia duszy, do której ma dostęp szatan, bo za mało w niej Boga, bo za mało pokory i wewnętrznej zgody na przyjęcie mojej woli, na przyjmowanie wszystkich wydarzeń, jakie Cię spotykają, jako mojej łaski i mojego pouczenia podyktowanego miłością i troską o uświęcenie Twojej duszy. To, ażeby Twoją duszę doprowadzić do świętości, jest dla mnie ważniejsze niż posługiwanie się Tobą jako moim narzędziem wobec ludzi. Ponieważ Cię kocham i troszczę się o Ciebie, nie dopuszczam do takich Twoich działań i takich sytuacji, które umacniałyby w Twoim sercu pychę, wysokie mniemanie o sobie i niskie o innych. Z Psalmu 66, wers 4.
Niechaj cała ziemia Cię wielbi i niechaj śpiewa Tobie, niech imię Twoje opiewa.
Kropka. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie. A teraz w tym pięknym czasie życzymy Wam przede wszystkim nieba i
Spokojnych
zdrowych
Szczęśliwych
świąt Bożych.
świąt,
Świąt Narodzenia.
tak, Bożego Narodzenia.
Pa, pa, z Panem Bogiem i z Aniołkiem i z Elzą.
Pa, pa.
Pozdrawiamy.
Przemek, Marny Pyłek i
Bogusia, żona Przemka.
I Hania, dziadka Przemka i babci Bombuś i wnuczka.